O kurwa,
W oponę, w oponę też.
O kurwa, Yeti!
Ładujcie po oponach, ładujcie po oponach.
Mam złamaną nogę! A to kto kurwa biegnie?
Walnęli, walnęli. Kierowca nie żyje.
Kurwa, już nie żyją wszyscy.
Leżą.
No dzięki we mnie!
No nie no. To był nasz.
Aha. To po co świadał za kierownicę?
Ja
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Jeszcze kurwa się go kurwa, zajebcie tego Yetiego chuja jebanego w dupę.
Yeti, uwaga.
Nie, a on mówi, kierowca nie żyje, nie?
Gdzieś tu totem muszą mieć. Zdjęli.
Na prawo jest tu miejscówka taka jedna.
Tutaj.
Ja nawet nie mam, mam, mam z czego się bić.
Ja robię już totem.
Leży, leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden wyszedł.
Lecę.
Xadol, tepaj.
Ej, tu jest jeszcze jeden.
Xadol, tepnij mnie.
Nie ma mamo, nie ma mamo.
Też.
Xadol.
Zabił mnie, no kurwa nie miałem jak.
Xadol, tepniesz mnie?
Jak mnie zabili, to jak? W moim lucie jest totem, w moim lucie jest totem.
No.
Mam odrodzenie, mam odrodzenie u nich.
Rasz.
Dwie od razu plantować?
Tak.
On pewnie chce kogoś auto odklejmować, nie? Łec.
No i nice. No i wal dalej.
Na beton walnij, nie? Czy tam nie wejdziemy? A nie, bo tam jest skała.
Nie, nie, tam dalej trzeba iść, bo to jest na lewo jeszcze trzeba pamiętać.
To lepiej nie. No wiem.
Ale lipa.
Ja muszę się kurwa schować, bo mi zimno w chuj.
Podsadź się jedną ceką. Albo od dołu. Ale od dołu to będzie chyba ten. W dół pójdzie siła.
No i zrajdujemy to, zobaczymy, czy Seven Days sam to dokończył, ale na sto procent dokończy.
<laughs> Co poszło?
Plantuj, plantuj. Na pewno, bo tamten zginął przez eksplozję.
Pikuś, ile ci rzuciłem młotków?
Yy, jeden.
Ktoś nie ma młotka, jak coś?
No dalej plantuj.
Każdy ma młotek, czy nie? Bo mam trzy.
Jedną cekę mama, dwie muszą być.
Dobra, to ja już tepam, czekaj. Home.
Weź mi młotek.
Masz.
Coś trochę naboi do karabinu, bo mam.
Masz.
Też mam właśnie, też się zniszczyć.
Ja mam. Ja mam, ja mam. Tylko pytam się, czy ktoś chce.
Ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć.
Totem już jest niedaleko. Co ty robisz?
Kto strzelił?
Ja.
I weź motek jak chcesz, nie?
Dobra.
Ja się rozstawiam tutaj w rogu.
A ja w tym.
Wezmę siedem cek. Serwer był. Kto to w skrzynkach?
Co?
Kto to w skrzynkach?
My nie.
To ktoś w skrzynkach, nie? W środku.
W środku?
Tak.
To lipa.
Ja nie słyszałem żadnej skrzynki.
Ja słyszałem.
Ja właśnie też nie.
Dwóch.
Ja też nie grałem bota dość głośnego danego temu pewnie.
Ja słyszałem.
Ja nie słyszałem, bo gadałem.
No ja wam mówię, że słyszałem.
To nieźle.
Zginiesz.
Ruszał, ruszał dalej tymi skrzynkami.
Co?
Ruszał dalej tymi skrzynkami, a nie raz.
No tak.
To lipa. To już po item.
Plan na wchodzi. Zobaczymy, kto wytepał. Mają totem.
Głębokie to jest jeszcze? Do środka?
Nie, to zaraz na lewo będzie totem. Z dziesięć cek myślę jeszcze.
Hmm.
No, oby.
Mówię ci, mają tu bazę.
I to to jest dobra miejscówka.
Nie, słabo. Tepajcie po ceki następny już.
No.
Idziesz w sadl czyś?
Ile, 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 ile mam wziąć?
Bo dwie ceki zostały.
Weź, no nie, siedem, dziesięć weź.
Pięć. Siedem.
O, słyszysz skrzynki znowu.
Nie.
Nie słyszę nic.
Ja też nie słyszę.
Znowu słyszałem.
To by się już w głowie pierdoli.
Nie.
<laughs> To nie jest akurat.
Halo, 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 halo. Gadajcie na voice czacie, może się odezwie.
Ta, odezwać się. Gościu, jesteś tam?
Gościu, jesteś tam? Juni, a ty?
Nie udawaj.
Juni, a ty?
Ale jestem.
A jest, no.
Mówiłem?
Będziesz tam, czy uciekasz? Będziesz tam, czy uciekasz?
Odezwał się?
Plantuj dalej.
Ale.
Ta, ta.
Odezwał się czy nie?
No czekam, mam jedną cekę.
No to nie ma sensu.
Powiedział, no jestem tu.
Toż nie było nikogo.
Wal, no co, no teraz już ceki zmarnujemy,
Dobra, walcie.
Toż...
wal.
A kto się odezwał? Ja się odzywałem.
Czekaj, od razu tą rozplantuję i posadzę na górę. O, tak zrobiłem. Dobra. Tą ściągam, tamte plantuj.
Aha, już myślałem, że walnęła.
Będę go zjadł. Jedzenie, palce lizać.
Dobra.
Ej, betonami na dół nie przejdziemy? Chyba nie. Nie. Dobra, wal.
Daleko jeszcze?
Nie wiem.
To jeszcze trzy betony.
Dwa.
Wal tu gościu na jedną schodzi, patrz.
Trzy. Ale zwykłą?
Tak.
Ej. O, dobra. Ona się nie pójdzie na jedno teraz.
No to pójdzie na dwa.
A tak bym zrobił na jedną. A, poszła. Na farcie.
To się kalkuluje wszystko. Tutaj na lewo trzeba iść.
O, Jakub wbił, czyli zaraz trzeba przyszykować muta.
No, on jest przejebanie toksik.
Nie, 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 dobrze, jeszcze.
Mm.
Czekaj, jeszcze prosto idź.
Wysiadać?
Prosto i na lewo jeszcze.
Bo muszę.
Dwie stówki.
Auto.
Zamknij ryj.
Auto albo kład.
Czekajcie, nie plantujcie na razie.
Chowajcie się tutaj, Ward, nie wychodź. O, do, dobra, z trzeciej osoby patrz.
Wiem, właśnie patrzę. Tak mam na zakręt idealny.
Mhm. Wiesz gdzieś, widzisz jak betony. Piszcie dzień.
Dajcie dzień.
W lewo?
No, tam na, na lewo, na skos, tak idą betony, bo tam jest na samym...
Ale to teraz?
Co?
Oni tu w ogóle... Aha, mają podwójne.
No teraz na skos to idź.
Tu?
Nie.
Dobra miejscówka, bo tam miejscówka jest mniej znana niż Shaky.
Jeszcze, jeszcze prosto. Jedną tą i na lewo idź. Ile masz cech na sobie?
Cztery.
Dobra, ja tepam.
To.
Dobra, jeszcze, czekaj, czekaj, jeszcze jedną postawię od razu.
Ale to już tą się postawi.
Dobra.
Chyba pójdzie, co? Dobra, rozbroję.
Dobra.
Dzida. Poszła na jedną.
I teraz czekaj, młotek.
I ceka w minus by była, nie?
O, tam jest duży beton, czyli tam już jest totem. O, na prawo, na lewo.
Tutaj, przed nami. Beton dalej.
Prosto, prawo, lewo.
Poczekaj, ja to splantuję. To znaczy...
To nie jest złota miejscowa. Idę ją zaraz na jakiś czas tysiąc obczaić.
No my tu mieliśmy, mówię ci, baza.
Co to za typ? Nie, to Ward.
Ja.
Ej, auto.
Ej!
To.
Sramy na to.
Ale mamy tyle cech przy sobie.
Dziewięć. Idźcie go wyjaśnić.
Nie wiem gdzie.
Czego z karabinu?
Z tej strony. Pojechał.
Nie, zatrzymał się.
Nie, stanął, stanął z tyłu.
Nie jedzie.
Stanął z tyłu.
Przecież go widzę.
Jedzie, no, pojechał.
Pojechał, no pojechał.
No, to ja pikam wybrońć.
Ja tu będę patrzył.
Tu pięknego fejka wy...
Dobra, zaraz będziemy testować.
To już teraz nawet mogliśmy.
Dobra, walić to. Nie ma czasu teraz na eksperymenty.
Ja, ja, ja sobie poeksperymentuję na jakimś X tysiąc.
Dobra, jest.
Co, totem?
Słyszysz? Totemu nie ma. Musimy rozwalić skrzynki. Jest totem tam dalej.
Dobra, odejdźcie.
A jest coś w ogóle w tej skrzynce? Eee, to
Odejdź.
Przynajmniej nie jest to fake.
wygląda na maina.
Odejdźcie.
Ile Ibisa tam miejscowa jest, ty.
Kozacka, odejdź.
Odejdźcie! Po co patrzysz na skrzynię?
Kozak wygląda. Wygląda na penerkę. Idźcie do tyłu, nie mogę iść. Dobra, dawaj. O kurwa.
Ale testosteron.
Nice. Oni są na serwie?
Kolorki tu.
Kolorki.
Jest coś?
Dobra, ja zbieram, ja zbieram.
O, jest dość tak w sumie. Znaczy słabo, ale...
pięć deto. pięć D, pięć C siedem deto.
Dobra.
O.
Dobrze jest.
Zbierajcie wszystko i mówcie, zbierajcie i mówcie.
Lol, synter.
Ale to jest...
Zabudujcie to może.
Bam,
Odejdź, Word.
Kto strzela?
No. Ten. Ile broni? <laughs> Mining boły trzy.
No.
Ej, trzeba by to zabudować, co?
Wapień trzeba znaleźć.